Witam. Dzisiaj będzie takie szybkie porównanie z doskoku bez żadnego przygotowania, dlatego że właśnie sobie ciąłem tą pilarką Stihla M S sto sześćdziesiąt dwa. Sobie ją sprawdzałem, dlatego że przerobiłem trochę filtr powietrza i chciałem po prostu zobaczyć, czy pyłu nie bierze. I sobie tak ciąłem i powiem Wam, że na tyle mi się podobała praca tą pilarką, że przypomniało mi się, że ktoś kiedyś w komentarzach pytał mnie, jak ta pilarka ma się do Lidera, czyli takiego bardzo popularnego, małej, bardzo popularnej pilarki chińskiej i taniej. Także pomyślałem sobie, że zrobię taki szybki film. Będę się streszczał, bo nie wiem, czy słyszycie, ale grzmi, jakaś burza nadchodzi, także muszę to szybko zrobić. W każdym razie porównam tego Stihla do Lidera w cięciu. Obie pilarki mają zestawy tnące markowe, z tym, że bez przygotowania, tak jak mówiłem wcześniej, nie ostrzyłem łańcuchów. Oba wydają się być dosyć ostre. Także myślę, że będzie ok. W każdym razie zobaczymy, jak one tną, ale muszę uprzedzić, że ten Stihl ma trzydzieści centymetrów pojemności cylinder, Lider ma czterdzieści, czyli to jest większa tak naprawdę pilarka i poza tym tu jest jeden przecinek sześć konia, Lider ma jeden przecinek dziewięć konia. Obie pilarki miały robione małe zmiany. W Liderze otworzyłem trochę tłumik i zobaczycie, że on tak fajnie teraz rasowo brzmi. Chodzi bardzo, bardzo wyraźnie, bardzo pewnie, tak? Natomiast w Stihlu tak samo trochę otworzyłem tłumik, filtr powietrza przerobiłem, pokażę Wam może później w jaki sposób. Jeszcze nie wiem, czy będzie działał, czy nie będzie przepuszczał pyłu, ale pokażę Wam, jak wygląda, bo fajnie mi to moim zdaniem wyszło. No i oczywiście prowadnica i łańcuch są trzysta, zero trzysta dwadzieścia pięć mały ząb, czyli taki dość nietypowy. To też było przerobione. Ale kiedyś porównywałem szerokość cięcia, jaki rowek wycina właśnie zero trzysta dwadzieścia pięć mały ząb w stosunku do trzy ósme mały ząb i wychodziło na to, że są bardzo podobne. Także tutaj jedynie co to w tym jest tak jakby troszkę więcej zębów, bo tu są mniejsze odległości pomiędzy zębami. Ale to wszystko, to będzie dosłownie dwa zęby więcej na łańcuchu czy coś takiego. Nie liczyłem. W każdym <laughs> razie zobaczmy już, jak, jak te dwie maszyny tną. Oczywiście najpierw rozgrzeję, a później przetniemy ten pień. On jest jak na takie pilarki bardzo duży, dlatego że na całą prowadnicę, prowadnice są trzydziestki piątki w obu, więc to będzie spore obciążenie, zwłaszcza dla tej pilarki, która ma jeden przecinek sześć konia. Dodatkowo jeszcze to jest pień bardzo sękaty i bardzo twardy. Brzoza, ale bardzo, bardzo twarda. Wiem, bo już tam z drugiej strony mam ją trochę nadciętą, właśnie na niej, na niej sobie testowałem. Więc zobaczmy, jak będzie szło.
Już pilarki rozgrzałem, tak jak mówiłem wcześniej, pięć sękaty, tu ma takiego dużego sęka, ale ponieważ obie pilarki będą cięły to samo, więc zobaczymy, jak sobie poradzą. Zresztą jak będę ciął, to będziecie widzieli tego sęka na pewno. Więc dobra, zaczynamy. A więc widzieliście, jak cięły. Trochę miały problemy, bo to jest, tak jak mówię, twarde drewno, dodatkowo sęki. Tu i tu taki duży sęk, więc one tutaj, nawet lider stawał momentami. W sumie nie wiem dlaczego, bo Stihl ładniej tak jakby utrzymywał prędkość, ładniej wchodził, a oba mają zęby Piko, tylko na różnych łańcuchach. Jeden trzysta dwadzieścia pięć, drugi trzy ósme Piko. Ale cięły moim zdaniem dosyć fajnie oba, natomiast dużo wygodniej cięło mi się Stihlem. On na pewno ma lepszą amortyzację. To, to jest sto procent. Przed chwilą się błysnęło, zaraz będzie mi lało. Ale jeszcze spróbuję wam pokazać na jakimś ładniejszym kawałku bez sęków, żebyście już mieli, żebyście mieli trochę pogląd taki e, lepszy.
A więc teraz już jest następny dzień, dlatego że jednak deszcz mnie wygonił, nie mogłem dokończyć, ale to nawet lepiej, dlatego że teraz mam więcej czasu i nie dość, że wymieniłem układ tnący w liderze, bo tamten wydawało mi się, że jest jednak, ograniczniki były zdjęte zbyt głęboko do miękkiego materiału. Tutaj było dosyć twardo i lider potrafił stanąć w materiale. Poza tym poprawiłem też ustawienia gaźnika, bo jestem przekonany, że była trochę za bogata mieszanka, za ciężko pracował. Teraz moim zdaniem pracuje lepiej, więc zobaczymy, jak tym razem się sprawdzi. A propos ogólnie tego porównania i ustawiania i tak dalej, ja wiem, że tam jakieś osoby będą miały wątpliwości, będą się czepiać, że można było coś ustawić troszkę lepiej albo troszkę gorzej, albo łańcuch inaczej naostrzyć. Panowie, nie bierzmy tego wszystkiego tak dosłownie. Jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt osiem procent osób pracujących takimi liderami ani nie naostrzy łańcucha tak dobrze jak ja, ani nie ustawi gaźnika tak dobrze jak ja. Nie, nie dlatego, że jestem w tym super, ale, ale po prostu dlatego, że wiele osób nawet nie potrafi ustawiać gaźników, nie potrafi ostrzyć łańcuchów. Dlatego to, co ja mam tutaj na tym liderze, uważam, że jest bardzo dobrze zrobione. Czy można lepiej? Na pewno. Jeśli ktoś jest bardzo dobry, to na pewno potrafi zrobić to lepiej, ale uważam, że i tak większość osób nawet nie dojdzie, nie, nie sprawi, że ten lider będzie tak szybki jak mój w tej chwili. Także zobaczmy, jak one pracują. W Stihlu nic nie zmieniałem. Pracował moim zdaniem dobrze.
A więc mamy ostateczny wynik. Ja jeszcze nie znam, który była, która była szybsza. Podejrzewam, że Lider, i powiem Wam, że różnica była teraz znacząca pomiędzy tym, co ciąłem w tej chwili, a poprzedniego dnia na tym innym zestawie tnącym. Ten zestaw moim zdaniem jest super i ostry, i ograniczniki dobre. Wgryzał się Lider bardzo dobrze, praktycznie nie musiałem w ogóle dociskać, wręcz momentami przytrzymywałem, żeby, żeby znów nie stanął, bo mówię, w tym liderze jakoś tak sprzęgło łatwo mi je rozłącza. Może nie bardzo łatwo, ale jak jest agresywny łańcuch, wystarczy trochę docisnąć i staje. Ale było dobrze, nic nie stanęło, było ok. Moim zdaniem to jest już takie ostateczne porównanie. Chyba nie potrafiłbym lepiej ustawić tej pilarki i dać lepszego zestawu tnącego, bo tutaj było super. A jaki wynik, tego nie wiem. Podejrzewam, że Lider trochę był szybszy. Za to na pewno Stihl dużo przyjemniejszy, łagodniejszy podczas pracy. Ten łańcuch, ogólnie pilarka, bo ona ma zawieszenie sprężynowe całkowicie, bardzo przyjemna, łagodna w pracy. A przypomniało mi się jeszcze, że miałem Wam pokazać ten filtr powietrza, jak zmieniłem go, co z nim zrobiłem. Tak jak tutaj widzicie, na wierzchu dałem siateczkę stalową o bardzo, bardzo małym oczku. Zaraz zobaczymy, czy to nic nie puszcza do środka. Znaczy, coś na pewno puszcza, ale na pewno nic dużego. Tak jak widać, tą siatkę stalową wtopiłem po prostu, bo to jest stal, to mogłem lutownicą wtopić ją w obudowę filtra. Na początku zostawiłem też ten wewnętrzny filtr, zostawiłem oryginalny, taki jak był, ale wydawało mi się podczas pracy, że pilarka jednak jest za bardzo przyduszana, dlatego ten oryginalny wkład, tutaj widzicie go, wyciąłem w nim otwór, żeby była większa przepustowość, bo wydawało mi się, że jest troszkę za mały dopływ, dostęp powietrza. Tak się pilarka jakoś dziwnie zachowywała.
Zostawiłem oczywiście naokoło ten filtr, dlatego żeby mi chronił tutaj boki, bo tutaj jest szpara. Jeśli nie ma nic, nie ma filtra, to jest szpara wtedy tutaj na obwodzie. Niestety ten filtr jest słabo spasowany, nie ma w ogóle żadnej takiej, nie zachodzi jedna część na drugą, tylko aby się styka. To bardzo, <laughs> powiedziałbym, że dziadowsko zrobiony. Ale zobaczcie teraz, jak to wygląda w środku. Jest drobny pyłek, ale jestem przekonany, że jest mniejszy niż był wcześniej. Napiszcie, co o tym myślicie, czy może tak być, czy, czy jeszcze, czy jeszcze jest słabo. No szału nie ma, szału nie ma. Jednak siatka to jest siatka. Jakaś może inna, inna wkładka tutaj, ale to trzeba by bardzo dokładnie wycinać, bo właśnie to jest taki kształtny filtr jeszcze tutaj z takimi wypustkami w środku. Trzeba by się sporo bawić, jeśli by chcieć założyć z jakiegoś innego materiału ten wewnętrzny tutaj filtr, to trzeba by się sporo bawić z tymi wycięciami. Jak dla mnie nie jest źle, ale dobrze też nie jest. No tak sobie bym powiedział. Uważam, że lepiej niż było, ale dobrze też nie jest.
Także piszcie w komentarzach, co myślicie o tym porównaniu, co myślicie o tych pilarkach. A z mojej strony dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.